Temat na dzisiaj: okno anaboliczne. Pewnie dużo osób słyszało to stwierdzenie, pewnie wiedzą, co to jest okno anaboliczne, ale nie do końca każdy wie, jak maksymalnie wykorzystać to okno anaboliczne. Okno anaboliczne, w zasadzie oknem anabolicznym można nazwać okres po wykonaniu ciężkiego treningu, kiedy trzeba maksymalnie zapewnić organizmowi dopływ odpowiednich składników odżywczych, tak żeby jak najwięcej skorzystać z tego treningu, bo w zasadzie tylko po okresie treningu organizm ma troszkę większe możliwości do zamknięcia w mięśniach większej ilości glikogenu, czyli cukru mięśniowego i nabicia tych mięśni glikogenem w zwiększonej ilości. Przy budowaniu masy mięśniowej ma to bardzo, bardzo duże znaczenie, ponieważ jeżeli od treningu do treningu nabijemy jak najwięcej glikogenu do mięśni, mięśnie cały czas są zaopatrzone w ten cukier mięśniowy, prawda? Ma to pozytywny wpływ na nabieranie masy mięśniowej i na pewno przyspieszy ten proces. Co warto zrobić, żeby takie okno anaboliczne po treningu maksymalnie wykorzystać? Tutaj bardzo ważne jest to, jakie składniki odżywcze dostarczamy, w jakich odstępach czasowych, też, ale przede wszystkim w jakim połączeniu te składniki odżywcze. W pierwszej kolejności na pierwszy rzut do naszego okna anabolicznego, czyli po zakończeniu ciężkiego treningu, po wypłukaniu dużej ilości glikogenu z mięśni, lub usunięciu treningiem dużej ilości glikogenu z mięśni, najważniejsze jest to, żeby w pierwszej kolejności dostarczyć bardzo dużo węglowodanów, to jest najważniejsze. W pierwszej kolejności dostarczamy je bez udziału tłuszczy i najlepiej też bez udziału białka. Ewentualnie białka, jakie możemy zastosować, to jak najłatwiej strawne źródła białka, czyli na przykład odżywki pod to zostały zresztą stworzone. Odżywka białkowa lub aminokwasy rozgałęzione, tak żeby była maksymalnie jak największa ilość leucyny w tym białku dostarczanym po treningu i żeby było jak najłatwiej strawne. Czyli na pierwszy rzut, jeżeli nie stosujemy żadnej suplementacji, mamy trochę problem, bo nie ma tak szybko strawnych źródeł białka z pożywienia, które byłyby w stanie trawić się w tak szybkim czasie. Więc jeżeli nie stosujemy suplementacji, to na pierwszy rzut najlepiej wrzucić same węglowodany w dużej ilości, najlepiej w połączeniu z cukrami prostymi i tak, żeby to były jak najprostsze do strawienia i do wchłonięcia formy węglowodanów dla organizmu. Czyli oczywiście biały ryż może być rozgotowany nawet lekko, mogą być jakieś produkty mączne typu makaron, tak naprawdę zwykły biały makaron jest bardzo dobrym, bardzo dobrym źródłem węglowodanów do ładowania po treningu. Zwykłe białe pieczywo też może się nadać. No i oczywiście warto by było to połączyć też z pewną ilością cukrów prostych.
Najlepsze zestawienie uzyskamy na pewno dostarczając częściowo cukry proste, częściowo węglowodany złożone. Czyli tutaj pierwszy posiłek, jeżeli nie stosujemy suplementacji, to najlepiej sobie połączyć jakieś z tych źródeł pieczywo, biały makaron, biały ryż lekko rozgotowany, plus jakieś cukry proste. Może być to na przykład być makaron ryż z dżemem. W większości dżemy są słodzone syropem glukozowo-fruktozowym, więc to bardzo łatwo dostępne źródła energii, ryż w połączeniu z dżemem. Zwykły biały makaron też jak najbardziej w dużej ilości. Pieczywo może też być spokojnie z dżemem, z jakimkolwiek innym <laughs> cukrem prostym. Później drugi posiłek. Drugi posiłek już dodajemy sobie białeczko. Oczywiście też pilnujemy tego, żeby nie było dużo tłuszczy, ponieważ tłuszcze będą nam opóźniały troszeczkę trawienie, spowalniały trawienie też innych składników. Im więcej składników dostarczymy do żołądka, niestety tym dłużej będziemy trawić. Więc w tych pierwszych dwóch posiłkach potreningowych dobrze by było tłuszcze trzymać jak najniżej, czyli dostarczyć jak najmniejszą ilość tłuszczy, jak największą ilość węglowodanów. Tutaj na drugi rzut, drugi posiłek już powinno pójść jakieś białko, najlepiej łatwostrawne, czyli chudy produkt łatwostrawny, czyli pierś z kurczaka, pierś indyka, jakaś ryba też, krewetki, tego typu rzeczy, które mają bardzo mało tłuszczu, bardzo dobrze się trawią, bardzo szybko się trawią. Oczywiście białka jajek też jak najbardziej, jedno żółtko nie zaszkodzi na pewno. Czyli trzeba to sobie wystopniować. Trzeci posiłek. Trzeci posiłek już w normalnym odstępie czasowym, ponieważ tamten pierwszy, powiedzmy, stosujemy jak najszybciej po treningu, drugi stosujemy, ten już z białkami stosujemy po około godzinie, gdzie ten pierwszy się strawi. No i później możemy normalny odstęp zastosować około 2-3 godzin, zależy jak kto dietę swoją prowadzi. I ten trzeci posiłek może być już zbilansowany. Tutaj źródła tłuszczy jak najbardziej, ale też nie w za dużej ilości. Natomiast jeżeli stosujemy suplementy, sprawa jest dużo prostsza. Na pierwszy rzut może pójść albo gainer, czyli białkowo-węglowodanowa odżywka. Może pójść na pierwszy rzut też na przykład białe pieczywo jako źródło węglowodanów i białko serwatkowe jako źródło białka. Wtedy, jeżeli na ten pierwszy posiłek stosujemy jakieś suplementy, to można tutaj izolat białka serwatkowego czy połączenie izolatu i koncentratu lub hydrolizat zastosować. Nic nie zaszkodzi przy tym pierwszym posiłku, jeżeli będzie tak łatwostrawne źródło białka jak odżywka białkowa, na pewno to nie zaszkodzi, niczym nam nie przeszkodzi w trawieniu tych węglowodanów z pierwszego posiłku. Więc może być połączenie albo ryżu, makaronu czy pieczywa plus białko serwatkowe, może być odżywka węglowodanowo-białkowa, może być też osobno odżywka węglowodanowa, czyli na przykład karbo zwykłe i połączenie aminokwasów w dużej ilości BCAA, czyli dużą ilość leucyny, bo z reguły BCAA mają przewagę leucyny w składzie.
To spowoduje nam jak największy wyrzut insuliny i najlepiej wpłynie na transport węglowodanów do komórek mięśniowych. Co jeszcze w tym okresie? Oczywiście kreatyna, jak najbardziej. Kreatyna też będzie bardzo, bardzo tutaj intensywnie upychana, kierowana do mięśni, więc spożycie tego pierwszego posiłku, który podniesie poziom insuliny i kreatyny, też po tym posiłku na pewno dużo nam da. Więc to okno anaboliczne powinno wyglądać mniej więcej tak, że na pierwszy rzut idą, jeżeli nie stosujemy suplementów, albo same węglowodany, lub jeżeli stosujemy suplementy, to węglowodany plus białko z suplementu jakiegoś, który łatwo się trawi, szybko się trawi. Na drugi posiłek już normalny posiłek zbilansowany, ale tłuszcze oczywiście na minimum. Też duże ilości węglowodanów, tłuszcze na minimum. No i trzeci posiłek już może być bardziej zbilansowany, może być już jakieś źródło białka, które ma też trochę tłuszczy, czyli może być normalnie mięso jakieś odrobinę tłustsze lub dodana jakaś łyżka oliwy, nie ma problemu, już w tym trzecim posiłku można odrobinę tłuszczy sobie dodać. Co jest ważne w tym oknie anabolicznym, żeby ono prawidłowo, żeby w nim wcisnąć do mięśni jak najwięcej glikogenu. Przede wszystkim też posiłek przedtreningowy jest bardzo ważny przy budowaniu masy mięśniowej i przy uzyskiwaniu nadkompensacji potreningowej, gdy jesteśmy w stanie wcisnąć do mięśni dużo więcej glikogenu. Ważne jest, żeby posiłek przedtreningowy nie był jedzony zaraz przed treningiem, nie był też zbyt bogaty w węglowodany. Wbrew pozorom przy budowaniu masy wcale nie wszystkie posiłki muszą być bogate w węglowodany. Głównie chodzi nam o posiłki potreningowe i ten okres potreningowy mniej więcej 5 godzin po treningu. 5 godzin po treningu. Tam wszystko powinno być bogate w węglowodany, ubogie w tłuszcze, z niedużymi ilościami białka. Wbrew pozorom wcale posiłek przedtreningowy przy budowaniu masy nie musi mieć aż tyle węglowodanów. Zdecydowanie lepiej, gdy będzie miał więcej tłuszczy, wtedy uzyskamy stabilniejszą energię. Nie będziemy mieli spadku poziomu cukru we krwi w czasie treningu, nie trafimy na ten spadek i będziemy cały czas mieli taki sam poziom energii w czasie treningu. Co jeszcze to daje? Przede wszystkim otwiera to okno anaboliczne dużo skuteczniej, bo jeżeli nie dostarczyliśmy przez dłuższy czas przed treningiem węglowodanów, a w procesie treningu usunęliśmy dużo tego glikogenu z mięśni treningiem siłowym, wtedy okno anaboliczne jest otwarte dużo mocniej, dużo bardziej organizm nasz będzie chłonął tego glikogenu do mięśni i zamykał go w mięśniach. Podstawowa reguła budowania masy mięśniowej, czyli stałe zasilenie mięśni glikogenem, zwłaszcza w okresie potreningowym. Tam jest najważniejsze. Jeżeli nie zamkniecie prawidłowo tego okna anabolicznego, rezultaty będą po prostu troszkę słabsze. Jeżeli nie zamykamy w tym momencie, nie dostarczamy w tym momencie, kiedy organizm potrzebuje najwięcej energii do mięśni, po prostu nie zamkniemy tej zwiększonej ilości glikogenu, na którą nam pozwala okno anaboliczne, no i nie wykorzystamy go w całości, więc proces budowania masy będzie po prostu przebiegał troszeczkę wolniej. Tyle na temat okna anabolicznego, które dla niektórych mogło być zagadką i na pewno mam nadzieję, że pomógł troszeczkę filmik w wyjaśnieniu tego, jak prawidłowo zasilić to okno anaboliczne, w tym oknie anabolicznym, jak prawidłowo rozłożyć sobie posiłki i na co zwracać uwagę.